Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie etapy zarządzania czasem. Wydzieliłem etapy, jakie mogą być w zarządzaniu czasem. Dlaczego jest potrzebne Ci te zarządzanie czasem? Zacznę z tego, że w ogóle trzeba zrozumieć, czy jest potrzebne Ci te zarządzanie czasem. Jeżeli masz na przykład za dużo zadań albo po prostu zapominasz te swoje zadania, nie możesz postawić kategorię swoich zadań, wyznaczyć, jakie zadania są ważniejsze, jakie nie takie ważne, terminowe, nieterminowe zadania, no po prostu nie możesz to wyznaczyć. Wtedy jest potrzebne Ci zarządzanie czasem. W tym zarządzaniu czasem no oczywiście postawić jak najszybciej kategorię zadań. Kategorie, jakie na przykład są niepotrzebne zadania, po prostu tracą twój czas. Na przykład oglądanie telewizji, scrollowanie mediów społecznościowych, no i temu podobne rzeczy. Dalej potem musisz no, po prostu zorganizować twoje zadania kategorii B, rutynowe, tak żeby po prostu mniej ich wykonywać, bo co otrzymasz po wykonaniu tych kategorii B? No po prostu nic nie zmienisz w życiu, będziesz tak jak miałeś ten no, swój teraźniejszy poziom w życiu, tak i zostaniesz z tym teraźniejszym poziomem życia, jak będziesz wykonywać za dużo zadań kategorii B. Najlepiej ich no po prostu poręczyć. To może być sprzątanie pokoju, no jakieś takie rutynowe rzeczy, zakupy w sklepie na przykład. Dalej wykonywać kategorię zadań A. Jeżeli będziesz wykonywać kategorię zadań A, to zdążysz po jakimś czasie no po prostu wykonać swój cel życiowy, bądź to na przykład mieszkanie, samochód, wypoczynek, no po prostu różne bywają cele życiowe. Kiedy już na przykład wykonałeś swój cel, po prostu stawisz sobie większy cel. Na przykład kupiłeś jednopokojowe mieszkanie i już na przykład następny cel jest albo dwupokojowe mieszkanie, albo od razu trzypokojowe mieszkanie. I ta cel oczywiście będzie ci większa motywować, dlatego że po no, zrealizowaniu celu gdzieś może tydzień będziesz myśleć o tym celu, że no po prostu wykonałem ten cel, będziesz szczęśliwy, ale po tygodniu zrozumiesz, że a co robić dalej, dlaczego w ogóle żyć. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, to postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i jeżeli masz pytania, napisz no, po prostu w komentarzu.